Kalendarz Transformers, dzień 7. Pierwszy tydzień za nami. Zobaczmy, czy jakoś specjalnie będziemy mogli uczcić tę okazję.
Ja czekam na tego bałwana.
I w dniu siódmym mamy...
Co to jest? Co to jest?
Kupa.
<laughs> Nie. No co to jest? O, damn.
Może to jemioła ma być. Ale jakaś taka, kurczę, nieszczególna. Nie.
No nie wiem.
Szału nie ma. A pod spodem jest wielkie zaskoczenie, kolejny Bumblebee. Ale większym zaskoczeniem będzie nasza ciekawostka na dzisiaj. Śmierć Optimusa Prime'a w Transformers The Movie, czyli filmie z 86 roku, jakkolwiek heroiczna, służyła tylko i wyłącznie zastąpieniu starych zabawek na półkach nowymi. Te, które sprzedawały się dobrze, zostały oszczędzone i dlatego w filmie widzieliście na przykład Dinoboty. <laughs> Wiedziałem, że warto było wykupić pakiet większościowy w Hasbro w latach 80. Optimus musiał ulec pod ciężarem dolara.
Czekaj! A czy ty też przypadkiem nie umarłeś w tym filmie?
My name is Optimus Prime, and I am sending this message to all sentient beings. Subscribe to GladkY's YouTube channel and visit maniacifigurek.pl. Till all are one. Autobots transform and roll out!